Właśnie jesteśmy w Niemczech na basenie. Nie pamiętam w jakiej miejscowości, ale Inka się pluchcze i sama pływa. Sama potrafi pływać. Pokaż. Zademonstruj.
Mama puszcza, mama puszcza, mama puszcza, tylko że ty pływasz tam. Ale schowaj jęzor!
U, coś tu. Coś tu mało pamięci na tym aparaciczku. O, zobaczcie, sama się unosi na wodzie jak pies. <laughs> I obroty. Super. Uwaga. Coś przepływa. Niemiaszki. O, rwąca rzeka się włączyła. To musimy na rwącą rzekę szybko. Tata zaraz się dołączy. Uwaga, będzie mocno bujało.
Ale uważaj na mnie.
O, ale szajba.
Ale mi tam coś walło, o Jezus.
No bo to ten, to chyba to popycha, to popychacze tak działają tutaj.
Tak mocno.
No to boli, ale to ten, to jest masażystowe. Inka, jak tam? Fajowo? <laughs> Wow.
Do góry ten aparat, please.
Bardzo szybko. Tempo fantastisch. Mm. Cały kompleks jest pełen zielonych roślinek, a tutaj ludzie skaczą. Zaraz zademonstrują pewnie. Ale poszły, nie mogę ich złapać, dogonić. O! I pod mostem. Uwaga. Tu się zatrzymamy na skok. Na skok przez plecy. O, jak mi rzeka pozwoli. O Jezus, nie. Zbyt tempo ja. Nie mogę się zatrzymać. O, tu może się przytrzymam. Uwaga. Tata jest tutaj. Tata czeka na skok. Tam dziewczyny popłynęły. Tam są daleko. Mhm, pełno marihuany tu rośnie. Zapach jest przecudowny. No dalej, chłopcze, skaczesz czy nie skaczesz, bo ręka mnie boli. No oczywiście jest tu kilka basenów e, dla dzieci, jest kilka basenów małych, specjalnych z cieplutką wodą. Jest kilka basenów na zewnątrz, z drugiej strony również, zjeżdżalnia. No i te dwie skocznie na dwóch wysokościach, nawet nie wiem jakich. Jedna to jest chyba trzy dziesięć. O, pojawiły się panny niemieckie, a tutaj panny polskie. Inka, hello! Gdzie spadasz? Eee! Poszła jak kuna. Eee!
Ciągnie, ciągnie, co? Ciągnie troszkę. Ciągnie pomocy. <laughs> Trzymaj się mocno. Trzymaj się mocno. Palce włóż. Uwaga, bo chłopiec będzie skakał. Będzie zaraz wielka fala. No, zdecyduj się, chłopcze, bo czekamy już od trzech minut. A wuja z ciocią już tam sobie siedzą. Tam nie, bo tam jest bardzo głęboko. Ein, zwei, drei. Nie, na razie się nie zdecydował.
Dobra, chodź troszkę wyjdziemy, niech na troszkę się ociepli.
No. Tylko chcę za...
Na materatek, jak tam chłodną wodę.
Zaraz, tylko zarejestruję skok. Jak wreszcie się odważy. No, come on, boy. Może chcę podwójne salto zrobić, bo zawsze robią tylko jeden obrót przez plecy i na głowę. A teraz może chcę coś więcej. O nie, jednak się nie zdecydował. Może ten młodszy. I fala, bomba. No, ten linka poszła. No. Coś tam widziałem. No uwaga, chłopcze, wszystkie oczy skierowane są na ciebie. <laughs> Coś powiedział, że chyba się boi. Okej. Tamten powiedział, że chyba się wstydzi coś do kamery, a ten jednak zdecydował się jumpnąć. Uwaga! O kurde, pięknie. <laughs> Dobra.